Widzowie, miał być to spokojny odcinek, ale niestety taki nie jest, dlatego jest taki krótki. Siemaneczko widzowie, dzisiaj robimy... No nie wiem co, robimy coś. Robimy byle jaki film, byle jaki, ale robimy. Robimy film. Uuu, mam pomysł. To nie jest część druga jajek, jak coś. To nie jest to. Yy, może będziemy się włamywać do domów? Hmm. Hmm. O kurde, ktoś tam jest. Kurczę. Kurczę, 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 kurczę. Ale chyba jest nieaktywny. Znaczy aktywny jest. Kurde. Oczywiście tutaj, tutaj, tutaj. Albo tu, ta, tu. O, kurde. Chodzimy. Iś. Iś. Chowamy się w krzaku. Idealna kryjówka. Tak powiem. O kurde. Chowaj się, chowaj, chowaj! Chowaj się! O, po, pod schodami. Chwila. Chwila, bo znam taki sekret. Tu chyba był sekretny pokój. Okej, to, to chyba nie jest aktywne. Idziemy obrabować safe. Safe. O, o kurde. E, czemu mu tak laguje X D? O. O kurde. O kurde. O kurde. Nie. Nie gadaj. Nie. Nie, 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 nie. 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 Coś napisał? Nie. Hu. Ale się boję. Dlaczego? Dlaczego akurat ja? Dlaczego ja? Ja nie chcę. Ja nie chcę. Ale chyba tak trzeba.
Kurde. Wezmę lornetka. Lornetka wezmę. Ale gdzie ta lornetka była? Boję się. Boję się strasznie. On nic nie pisze. Gdzie on jest? Lornetka. Gdzie jest ta głupia lornetka? O, tutaj. Gdzie on jest? Gdzie on niby jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on? Gdzie on jest? Czekajcie, napiszę. Kim jesteś? Kim ty jesteś? Kim ty niby jesteś? Co? Kim jesteś? Oh shit! Ale co dzisiaj? <laughs> Co tysiąc pięćset? Gdzie on jest? Znowu dołączył? Go wywala. Hm. I dobrze.
On chyba specjalnie wyszedł, żeby, żeby nie mieć blokady.